Tak, Jarek Przydacz, jestem sokolnikiem, jestem leśnikiem z wykształcenia, sokolnikiem z zamiłowania. Ptak to jest trudniejszy temat, dlatego że jest to młody samiec białozora i tyle mogę powiedzieć. Ptak z tego roku. Natomiast tradycyjnie nadaje imiona ptakom na pierwszej uzyskanej łówce, czyli kiedy te ptaki zaczynają polować, wtedy pokazuje się ich charakter i wtedy takiemu ptakowi można nadać imię. Tak robiono to już w średniowieczu i niektórzy sokolnicy robią tak nadal. Szczerze mówiąc, trudne pytanie, dlatego że definicja sokolnictwa niewiele nam mówi, dlatego że sama średniowieczna definicja sokolnictwa, czyli de arte venandi cum avibus, sztuka układania ptaków szponiastych w tej chwili do łowów, tak naprawdę zawiera w sobie słowo sztuka, czyli to już jest coś, co nie jest określone tak do końca, czego nie możemy tak do końca sprecyzować. I tak naprawdę wydaje mi się, że sokolnictwo dla każdego jest czymś innym. Wiadomo, że zawsze jest to polowanie, natomiast sokolnicy w różnych częściach świata polują z różnymi ptakami, w różny sposób, na różną zwierzynę, w różnych warunkach, wykorzystując zupełnie różne technologie, a jednak łączy ich miłość do ptaków i łączy ich to, że robią coś bardzo podobnego, natomiast czasami, tak jak mówię, w zupełnie różny sposób. No sokolnictwo to jest na pewno pasja, na pewno pewien styl życia i sposób na życie, bo tak naprawdę, tak powiedzmy sobie szczerze, do końca normalny człowiek z tymi ptakami to nie funkcjonuje za długo. O lata 90. To są mi bardziej znane, tak? No bo ja wtedy poszedłem do technikum i pamiętam to sokolnictwo jeszcze z tamtych czasów. Wtedy na łowy przyjeżdżało kilka sokołów i to tak naprawdę były sokoły, które koledzy bali się puścić, żeby te sokoły się tam nie uciekły, więc to raczej w ramach ciekawostki i w ramach tego, że gdzieś tam te sokoły kupili. Natomiast gro tych ptaków stanowiły jastrzębie. Jeżeli chodzi o lata 80., tych sokolników było mniej, wiedzy jeszcze mniej, tak naprawdę ludzie się uczyli i tak naprawdę dopiero ludzie zaczynali się poznawać. Teraz my żyjemy w tej chwili w takim momencie, kiedy jeżeli nie wiem czegoś, to mogę o to zapytać w internecie. Jeżeli kogoś nie znam, mogę do niego zadzwonić. Wtedy to były takie czasy, że no, nie było takich łatwych metod komunikacji. Tak? Przekazywanie sobie skomplikowanej wiedzy, tylko widząc się kilka razy w roku, no niestety było trudne i tak naprawdę to troszkę hamowało rozwój w tamtym czasie tego sokolnictwa. Tak naprawdę w Polsce od lat 70. do lat 90. było niewielu sokolników tak naprawdę. To było kilkadziesiąt osób rozrzuconych po całym kraju i wszyscy gdzieś tam coś sobie próbowali. Natomiast nie miało to, mimo powstania klubu, mimo pewnej organizacji, ta trudność komunikacji jednak troszkę hamowała ten rozwój.
Natomiast było to o tyle ciekawe sokolnictwo, że w tamtym czasie była bardzo duża łatwość polowania, tak? Było więcej zwierzyny, łatwiejsze procedury troszeczkę, łatwiejsze procedury pozyskiwania tych ptaków, ptaków sokolniczych, tak? Ptaków łowczych, więc samo to polowanie nie nastręczało tylu trudności. Ludzie mieli też więcej czasu. My jesteśmy zaganiani, zabiegani. Troszeczkę żyjemy teraz troszeczkę w inny sposób. Wydaje mi się, nie wiem, chyba nie lepszy, po prostu inny, ale jeżeli chodzi o poziom sokolnictwa wtedy, na pewno ptaki polowały więcej. Tak naprawdę skąd się dało? Pierwsze rękawice, które ja miałem, to były rękawice spawalnicze gdzieś tam kupione w jakichś takich składach budowlanych wtedy, czy w jakichś takich sklepach z narzędziami narzędziowych, nazwijmy to. Pierwsze szyte rękawice to takie szyte w Polsce naprawdę przez człowieka, który się wziął za to, no bo chciał uszyć rękawicę sokolniczą, kupiliśmy na łowach z sokołami bodajże w 90 którymś roku, pod koniec lat 90. Także wcześniej każdy sobie szył sam coś tam, o sprowadzaniu z zagranicy raczej nie było mowy, ewentualnie jeżeli ktoś tam pojechał gdzieś do Niemiec na jakieś polowanie, no to mógł coś stamtąd przywieźć. Natomiast raczej wtedy to były po prostu przystosowywane do tego celu różnego rodzaju rękawice, które się do tego nadawały, czyli grube, skórzane jakieś, tak? Jeżeli chodzi o kaptury, nie było kapturów, nie było sokołów, więc nie było też wykorzystywanych kapturów. Do jastrzębi nie kapturzymy z zasady, bardzo mało ludzi kapturzy jastrzębie. Natomiast jeżeli były sokoły, to jakieś takie pierwsze kaptury indyjskie, których łatwość wykonania jest no, jakby niezaprzeczalna, łatwo to każdy może sobie zrobić, taki kaptur indyjski, gdzieś tam się pojawiały. Ja pamiętam, jak byłem w technikum, mieliśmy taki kaptur dla sokoła, mieliśmy w ogóle parę rogów w technikum, w sokolarni. Mieliśmy takie kaptury, które dostaliśmy chyba od Andrzeja Kapki z Niemiec, nie pamiętam już w tej chwili. Natomiast ten kaptur miał na sobie taki węzeł, tak jak dokładnie jak te węzły tutaj. I ja pamiętam, że ja bardzo chciałem nauczyć się robić ten węzeł, no ale nie miałem skąd, nie było tego nigdzie w internecie. Jakieś pierwsze książki, gdzieś tam pierwsze tłumaczenia książek się pojawiały. Nigdzie tego nie było. Więc postanowiłem zaryzykować, rozwiązałem ten węzeł i moi koledzy w prostych żołnierskich słowach wytłumaczyli mi, że jeśli go nie zawiążę, to żebym już szedł po następny kaptur do Niemiec, jeżeli taka będzie potrzeba, tak? Więc tak to było. Natomiast dostęp do tych akcesoriów był praktycznie żaden.
Według mnie takimi dwoma wydarzeniami, które wpłynęły na kształt sokolnictwa obecnie, to było po pierwsze rozpoczęcie hodowli sokołów, w ogóle ptaków drapieżnych, tak? Ptaków szponiastych. Tak naprawdę historia sokolnictwa to są dziesiątki tysięcy lat, niektórzy mówią 10 tysięcy, niektórzy mówią 4 tysiące, nieistotne, jest to bardzo długi okres. Natomiast ptaki drapieżne rozmnażamy od niecałych 100 lat. Te ptaki nie są w żaden sposób udomowione, natomiast sam proces hodowli, samo to, że możemy dobierać sobie cechy, że możemy łączyć ptaki w pary według naszego uznania, według ich zdolności łowieckich, pozwoli nam uzyskać ptaki o bardzo dobrych cechach. Kiedyś mój nauczyciel akademicki, dr Marek Keller, mówił, że on nie był sokolnikiem, nie miał nic wspólnego z sokolnictwem, poza tym, że pasjonowały go ptaki, tak? On był ornitologiem. Natomiast on mówił, że sokolnicy doszli już do takiego poziomu, że teraz zostało nam tylko wyhodowanie Falco domesticus i każdy będzie świetnym sokolnikiem, tak? Bo wyhodujemy sobie ptaka, który będzie posiadał wszystkie cechy, jakie są nam potrzebne do polowania, jednocześnie będzie spokojny i tak dalej. Jakby jestem daleki od tego i uważam, że to nie powinno pójść w tą stronę. Natomiast na pewno sama hodowla sokołów pozwoliła nam po pierwsze mieć ptaki do polowań. Po drugie pozwoliła nam mieć ptaki do restytucji gatunków, pozwoliła nam jakby wzmocnić w ogóle ochronę ptaków szponiastych na świecie, bo potrafimy je rozmnażać, potrafimy wspomagać naturalne procesy rozrodcze tych ptaków. Więc to dało nam duży krok do przodu. A drugim takim wydarzeniem, które się zadziało i które według mnie jest takim kamieniem milowym, jest to, że bodajże w 1971 albo 73, nie chciałbym źle strzelić, pewien człowiek w Stanach Zjednoczonych zrobił telemetrię dla sokołów. I to był przeskok ogromny, dlatego że nagle się okazało, że możemy odzyskać zagubione ptaki w bardzo prosty sposób. Dzięki czemu możemy je jeszcze lepiej układać, jeszcze lepiej z nimi pracować. Przejście od niczego, od dzwonków do telemetrii to był bardzo duży krok. Kolejnym malutkim kroczkiem było dołożenie do tego technologii GPS, no ale to jest jakby ślad naszych czasów, tak? Natomiast samo wynalezienie telemetrii, to, że możemy tego ptaka namierzyć, to, że jak on nam ucieknie, to możemy go po prostu znaleźć, pozwoliło sokolnikom rozwinąć skrzydła, że tak powiem, i pozwoliło układać ptaki na niespotykanym do tamtego czasu poziomie. To jest trudne pytanie. I tak naprawdę trudno jednoznacznie wskazać konkretną osobę, która zrobiła najwięcej, dlatego że każdy robi tyle, ile może. I wydaje mi się, że każdy powinien pracować w ten sposób, żeby pracować z ludźmi i robić dla tego sokolnictwa jak najwięcej. Żebyśmy mogli być postrzegani Jako ci, którzy tymi ptakami zajmują się we właściwy sposób, jako ci, którzy nie robią tym ptakom krzywdy, którzy pomagają przyrodzie, nie wiem, pomagają naturze. Wiadomo, że jesteśmy myśliwymi i wiadomo, że polujemy. Też nie powinniśmy tego ukrywać, dlatego że to jest jakby podstawą sokolnictwa. Dużo ludzi zrobiło bardzo dużo. Dla mnie bardzo dużo robią ci, którzy uczą młode pokolenie, tak? Którzy przekazują tą wiedzę dalej, dlatego że ktoś może powiedzieć, że ten, który tam napisał dobrą ustawę, zrobił dużo, czy ten, kto, nie wiem, kto gdzieś tam skądś ściągnął jakiś sprzęt i go sprzedał, zrobił dużo, czy ktoś, kto rozmnaża ptaki i gdzieś tam studentom te ptaki daje, żeby oni mogli się nauczyć tego, jak to robić, też zrobił dużo. Natomiast według mnie ten, kto potrafi dzielić się wiedzą tak naprawdę swoją i swoim zaangażowaniem i pomagać innym się rozwijać, to robi najwięcej. Tak, istnieje coś takiego jak archiwum sokolnicze, nawet jest w tej chwili gdzieś tam są podejmowane próby, żeby to archiwum było w pełni cyfrowe, natomiast ono nie znajduje się w Polsce. My jesteśmy troszeczkę jakby jeszcze na takiej drodze tworzenia się pewnych rzeczy, tworzenia pewnych zbiorów. To archiwum znajduje się bodajże w Brukseli. Oni zbierają pamiątki z całego świata, zbierają wszystko tak naprawdę, co mogą zebrać, jeżeli chodzi o sokolnictwo. I starają się dzielić tą wiedzą na ile mogą tak naprawdę. Myślę, że mamy potencjał w Polsce, żeby stworzyć coś takiego na skalę naszych możliwości. Szczególnie, że mamy technika, mamy gniazdo sokolników, które mają jakieś tam kroniki i możemy to śmiało wykorzystywać. Najcenniejszym elementem myślę, że pewna nieuchwytność tego. To, że przekazuję jakąś tam wiedzę, muszę ją przekazać osobiście. Sokolnictwo jest taką dziedziną, której nie da się nauczyć z książek, tego się nie da wyczytać z książki, bo tak jak już mówiłem na początku, każdy z tych ptaków jest inny. Rodzeństwo wzięte od jednej pary w jednym roku będzie różne. I teraz sokolnik, który ma doświadczenie, jest w stanie sobie z tym poradzić, jest w stanie te ptaki ułożyć, jest w stanie z nimi skutecznie polować. I tylko taki sokolnik może przekazać tą wiedzę dalej na tyle kompletnie, na tyle ten przekaz będzie kompletny, że ktoś drugi może z tego czerpać i może się tego uczyć tak naprawdę, tak? Bo on nie nauczy się na tym jednym konkretnym ptaku, ale może się nauczyć, na co zwracać uwagę, jak to robić. I tak naprawdę z czym to się je troszeczkę. Dlatego, że Nawet to, że mamy teraz internet, nawet to, że możemy wszystko tam znaleźć, ale tak naprawdę nie zastąpi to kontaktu z żywym człowiekiem. I to jest duża siła sokolnictwa, tak? To, że w tym wszystkim ludzie no nie są najważniejsi, ptaki są najważniejsze, ale ludzie są zaraz po nich, tak? I kontakty między ludźmi i taka więź, którą gdzieś tam sokolnicy mają między sobą. Wiadomo, są jakieś sympatie, antypatie, ale generalnie ludzie przekazują sobie wiedzę, rozmawiają i myślę, że to jest najcenniejsze. Jeżeli chodzi o zachowanie w ogóle sokolnictwa jako dziedzictwa niematerialnego, to myślę, że niestety dopadła nas komercjalizacja w pewnym momencie. Bardzo dużo sokolników pracuje zawodowo z ptakami i uważam, że to dobrze, jeżeli ktoś potrafi tak pracować. Ja nie potrafię tak pracować. Tak? Dla mnie rozdzielam to, co jest moim hobby, od pracy zawodowej, bo jeżeli coś jest moją pracą, to niekoniecznie zawsze musi mi sprawiać przyjemność. Nie zawsze musi to być hobby. Natomiast, znaczy ja akurat lubię swoją pracę w ogóle, poza wszystkim, tak? Natomiast nie mógłbym pracować z ptakami, bo wiem, że wtedy przekładałoby się to na moje polowanie, na moją chęć do tego, co z nimi robię. Natomiast trudność jest taka, żeby to oddzielić, żebyśmy nie stali się tylko i wyłącznie sokolnikami komercyjnymi, żeby to dziedzictwo to było czyste polowanie i żebyśmy pamiętali o tym, że to sokolnictwo to nie jest tylko sokolnictwo komercyjne, to jest głównie więź sokolnika z ptakiem, z psem, z koniem, jeżeli ktoś tak poluje w ten sposób, ale zawsze jest to pewien rodzaj więzi, która nie jest namacalna, którą jest trudno określić w jakiś tam namacalny sposób. Mi bardzo podoba się w tym kontekście podejście arabskie. Arabowie mówią, kupując ptaka, oni te ptaki kupują również w Polsce, że ten ptak dla nich nie ma ceny, ten ptak ma wartość i oni płacą te pieniądze, to jest zwrot kosztów poniesionych przez sokolnika, żeby tego sokoła rozmnożyć, wyhodować, ułożyć, wstępnie wysłać. Natomiast nie jest to cena ptaka, bo ten ptak jest bezcenny. I to jest podejście, które warto promować i wydaje mi się, że to jest najtrudniejsze do przekazania, tak? Że nie wszystko się kręci wokół pieniędzy. Najtrudniejsze w samym sokolnictwie jest chyba to, że to jest tak zmienna dziedzina, że nie ma sztampy, że wszystko się zmienia, że wyciągnąłem ptaka po pierzeniu, kurczę, i on zupełnie inaczej lata niż latał w pierwszym piórze, że lata lepiej, gorzej, coś się stało, że musimy szybko reagować na rzeczy, które zmieniają się nagle.
I tak naprawdę jest to bardzo nieprzewidywalne. To jest bardzo piękne, natomiast stanowi to bardzo dużą trudność i wymaga też od sokolnika dużej odporności psychicznej, tak? Więc samo w sobie jest trudne. Także chyba właśnie ta zmienność. Jeżeli chodzi o zagrożenia, to komercjalizacja jest jednym z nich na pewno. Natomiast dużym zagrożeniem jest brak zrozumienia tego, co robimy i tego, jak postrzegamy więź z ptakami szponiastymi przez ludzi, którzy za wszelką cenę chcą te ptaki chronić, natomiast nie bardzo wiedzą jak i uważają, że robimy im krzywdę, czy też wpływamy w jakikolwiek sposób na populację tych gatunków dziko występujące. I tacy ludzie, jako nasi przeciwnicy, chcą ograniczyć samo sokolnictwo, czyli również polowanie z ptakami. Ograniczenie możliwości polowania dzieciom no, jest dużym dla nas problemem, tak? Tak naprawdę. Moje dziecko, które układa ze mną sokoły, ma 12 lat, ale nie może ze mną jechać na polowanie. Mogę go zabrać, pokazać mu, jak polują dzikie drapieżniki, natomiast nie mogę go zabrać i pokazać mu, jak poluje sokół, którego on ułożył. To wynika z pewnego niezrozumienia, bo jesteśmy brani jako sokolnicy, wrzucani do jednego garnka troszeczkę z myśliwymi, którzy polują z bronią i okej, obowiązują nas te same przepisy, natomiast sam sposób polowania jest diametralnie różny i tu przepisy mogłyby być różne i mogłyby wyglądać inaczej. Myślę, że powinniśmy o to walczyć, dlatego że jeżeli nie damy szansy młodym ludziom na to, żeby mogli poznawać to sokolnictwo, no to nie będziemy mogli skutecznie przekazywać tego dziedzictwa, tak? Dlatego, że to młodzi ludzie mają czas. To ich musimy odciągnąć od takiej cyfrowej rzeczywistości, która ich pochłania całkowicie i dać im taką możliwość, żeby oni mogli z tymi ptakami sobie, nawet niekoniecznie mówię, żeby oni mogli polować, ale żeby oni mogli zobaczyć, jak to wygląda, żeby zobaczyli, czy to jest coś, co im się podoba, czy nie, żeby zobaczyli efekt finalny swojej pracy, tak? Żeby zobaczyli, że układają tego ptaka, pracują z nim, latają, puszczają go do latawca, a potem ten ptak może polować. I mam nadzieję, że uda się do tego wrócić, żeby ci sokolnicy, żebyśmy mogli nazywać sokolnikami również młodych ludzi, tak, młodzież. Gdyby nie, nie wiem, być może gdyby były takie przepisy, kiedy ja zaczynałem, wcale nie byłoby mnie tu w tym miejscu. Generalnie instytucje kultury bardzo ciepło patrzą na sokolników z założenia, te, które, przynajmniej te, z którymi ja współpracowałem. Zawsze współpraca zawsze była, że tak powiem, owocna, jeżeli chodzi o te instytucje, z którymi ja współpracowałem. Nawet to, gdzie tu jesteśmy, no, w zabytkowym dworku, który jest pewnego rodzaju zabytkiem materialnym, W takich miejscach to dziedzictwo się przeplata, tak? Materialne z niematerialnym dziedzictwem kulturowym. Często są tam organizowane jakieś pokazy sokolnicze również. Często są organizowane jakieś warsztaty. W takich miejscach jest to łatwiejsze do pokazania, dlatego że pokazujemy wtedy tak naprawdę tą historię tak, jak ona wyglądała i pokazujemy to tak, jak to było wcześniej. Możemy do tego wpleść jakieś tam współczesne elementy i tym bardziej edukować ludzi, którzy dość łatwo to przyjmują. Te instytucje kultury też to rozumieją, dlatego że oni sami w sobie widzą, że sokolnictwo przyciąga wzrok, tak? Że to, że ten ptak siedzi na rękawicy, czy lata między ludźmi, czy gdzieś na tych zamkach jesteśmy w stanie zorganizować sokolarnię, która wygląda tak, jak wyglądała w średniowieczu. Jesteśmy w stanie pokazać, że ci rycerze krzyżaccy to nie tylko byli tam rycerze, którzy jeździli i się bili z Jagiełłą, ale to byli też ludzie, którzy układali sokoły, którzy polowali z tymi sokołami, że królowie Polski układali te sokoły. I myślę, że instytucje zrozumiały to, na pewno niektóre, to na pewno, i coraz chętniej wykorzystują doświadczenie sokolników i to, co sokolnicy robią, do promocji również swoich miejsc tak naprawdę, swoich muzeów, swoich wystaw, swoich, nie wiem, chociażby jakichś tam organizowanych przez siebie wydarzeń, tak? Uważam, że tak, dlatego że czy się da w ogóle? Da się. Wiadomo, że nie pokażemy tam żywego ptaka, bo to nie jest miejsce dla żywego ptaka. Jest to miejsce dla sokolnika, który może tam prowadzić prelekcje z tym ptakiem na rękawicy, oczywiście, który może tam robić pokazy, jak najbardziej. Natomiast same ptaki sobie nie są eksponatem muzealnym, nigdy nie były, nigdy nie będą. Natomiast mamy mnóstwo akcesoriów. Tak, to od czego zaczęliśmy. Sokolnictwo jest sztuką, a sztuka jako taka rządzi się swoimi prawami i możemy ją pokazać w muzeum. Możemy pokazać zdjęcia, możemy pokazać filmy. W tej chwili te muzea bardzo mocno są multimedialne. Jesteśmy w stanie wrzucić bardzo dużo fajnych rzeczy na materiał wideo i pokazać to w muzeum. Jesteśmy w stanie przekazać do muzeum, pokazać, jak wyglądają kaptury, jak wyglądały kiedyś, jak wyglądają rękawice, jak wyglądało mnóstwo rzeczy, tak? Łącznie z tym, że na Węgrzech na wystawie widziałem no, sokolnika, figurę woskową, tak? Faceta ubranego normalnie w strój sokolniczy, taki strój łowiecki z elementami sokolniczymi.
Gdzie były jakby pokazane akcesoria, których on używa i to, co on tam robi. I to jesteśmy w stanie jak najbardziej zrobić. I to powoli w Polsce gdzieś tam się dzieje. Mamy w przestrzeni publicznej mnóstwo rzeczy związanych z sokolnictwem, dlatego że to zawsze historycznie było pokazywane, tak? No bo jeżeli król polował z tymi sokołami, jak pokazywali króla, pokazywali sokoły. Pokazywali psy, pokazywali konie. Więc te rzeczy są, funkcjonują w przestrzeni publicznej, natomiast nie są zebrane jakoś w jednym miejscu, w którym moglibyśmy powiedzieć: zobaczcie, to jest wystawa sokolnicza i z tego jesteśmy dumni. Ale myślę, że jesteśmy bliżej niż dalej, żeby takie miejsca tworzyć.